Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moich ulubieńców ostatnich miesięcy. Taki film nie pojawił się na moim kanale już bardzo długo, nie było w ogóle żadnych ulubieńców miesiąca, ale nie chcę tutaj wrzucać bardzo dużej ilości kosmetyków, ponieważ muszę sobie coś zostawić do ulubieńców roku i tam naprawdę będą super rzeczy, takie, po które sięgałam cały rok bądź większość tego jakże cudownego roku. Więc nie chcę już tutaj wszystkiego zdradzać, natomiast pokażę Wam kilka takich naprawdę super, super perełek, które umilały mi ostatnie miesiące. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, co to takiego, to zapraszam do oglądania. Zacznę może od pielęgnacji włosów, ponieważ mam dwa produkty, ale produkty, o których krzyczę Wam już z niebios od wielu, wielu tygodni, już spokojnie wielu miesięcy. Pokazywałam Wam je również na Instagramie. Tam zapraszam Was do śledzenia mnie, jeżeli chcecie widzieć takie polecajki bardziej może spontaniczne, bądź takie wręcz hity, rzeczy też, które pojawiły się w mojej kosmetyczce jako nowości. Tam wszystko pojawia się dużo szybciej niż tutaj na YouTubie. Jest to zestaw z marki OGX, czyli Organics, chyba tak się nazywa ta marka, i jest to Hydrate plus Marula Oil, Shampoo oraz odżywka. Ja, słuchajcie, o tej linii OGX słyszałam już wiele, wiele lat, zwłaszcza tej takiej niebieskiej, chyba arganowej czy złotej. Oni teraz tych wersji mają naprawdę mnóstwo i jakoś tak nigdy na nic się nie zdecydowałam. Potem spróbowałam szampon z biotyną, który by the way też bardzo polecam, taki w zielonym opakowaniu. Natomiast jak sięgnęłam po te produkty, zupełnie spontanicznie, zupełnie tak, wiecie, jak to się idzie do lokalnej drogerii i bierze się coś, co jest albo z promocji, albo coś, co chciało się przetestować. Jakiś tam szampon i odżywkę trzeba wybrać i tak padło właśnie na te produkty. I słuchajcie, muszę zacząć od zapachu, ponieważ nie ukrywam, to jest coś, co powoduje, że używanie tych produktów, wejście pod prysznic i zaaplikowanie sobie takiego szamponu czy odżywki na włosy, to jest automatyczna transportacja do luksusowego, pięciogwiazdkowego hotelu w tropikach. Słońce, kokos, złoto, jakieś olejki eteryczne, ale nic bardzo takiego, wiecie, egzotycznego, orientalnego, coś takiego przytłaczającego. No po prostu jak najwspanialsze, luksusowe wakacje w ciepłych krajach. Więc no słuchajcie, ja wiem, że ja mieszkam w ciepłym kraju, mieszkam w Malezji, mieszkam w tropikach, natomiast o wakacjach mogę sobie pomarzyć i w tym momencie zapomnieć ze względu na to, co się dzieje na świecie. Nie wybieram się na żadne wakacje w najbliższym czasie i myślę, że wiele z nas potrzebuje takiego wytchnienia i chociaż takiego mentalnego przejścia do jakiejś innej rzeczywistości i mi właśnie te produkty to zapewniają. Poza tym, słuchajcie, ja mam włosy bardzo ciężkie w pielęgnacji, ponieważ one są maksymalnie przetłuszczające się u nasady.
Natomiast na końcach są przesuszające. Są to włosy kręcone, więc i też średnio do wysokoporowatych, bardzo szorstkie, puszące się. I to, co to duo mi zapewnia, to to, że szampon przepięknie włosy wygładza, wygładza ich strukturę, natomiast nie obciążając ich u nasady. Natomiast odżywka również zostawia takie wygładzone, przyjemne, śliskie wykończenie, natomiast nie jest ciężka. Ona wręcz jest taka dość płynna jak na odżywkę, co ja bardzo lubię, ponieważ jeżeli chcę coś takiego bardziej luksusowego, gęstego, luksusowego pod względem, wiecie, konsystencji takiego konkretnego, to sięgam po maskę raz na jakiś czas. Natomiast na co dzień wolę takie odżywki lekkie. To oczywiście też zależy od produktu, ponieważ są odżywki gęste, ciężkie w konsystencji, które nie obciążają. Natomiast to, co wyróżnia tą odżywkę, to właśnie to, że ona jest taka półpłynna i nie dość, że przepięknie włosy nawilża, to ich nie obciąża. Więc jeżeli macie podobny typ włosa do mnie, to polecam przetestować, bądź samą odżywkę tylko lub sam szampon, ale słuchajcie, musicie mi obiecać, że spróbujecie tę linię dla tego zapachu. Te produkty spokojnie, jeżeli zapakowalibyście je w takie no-name opakowanie i powiedzielibyście, wyceń ten produkt, to powiedziałabym, że to są jakieś produkty marki Oribe, czy jakichś luksusowych, wysokopółkowych produktów do włosów za kilkaset złotych, za 200 złotych spokojnie, ponieważ one tak rewelacyjnie pachną. To nie jest żadna słodycz, żaden zapach, który, wiecie, jakiś taki kokos sztuczny. To jest tak przepięknie wyważony, luksusowy zapach, że no, musicie spróbować. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to bardzo, bardzo przyjemnie w ostatnich miesiącach używało mi się i dalej mi się używa, ponieważ wciąż go mam, produktu z marki Avene i to jest krem pod oczy Physiolift, krem pod oczy na zmarszczki, na opuchnięcie pod oczami i na zasinienia pod oczami również. I jest to produkt wyjątkowy, ponieważ jest to kosmetyk z retinalem. Ja chciałam wprowadzić coś do pielęgnacji oczu właśnie z retinolem, bądź z retinalem, z jakąś formą retinoidu, ale z czymś, co będzie łagodne. I ten produkt zdecydowanie jest delikatny, spokojnie tutaj możecie go używać pod oczy i nie bać się, że będzie jakieś przesuszenie spowodowane właśnie zawartością witaminy A. U mnie nic takiego się nie dzieje. Ja też, jak wiecie, mam takie podejście, że jeżeli Wasza pielęgnacja w formie serum do twarzy, kremu do twarzy ma fajne, aktywne składniki, które nadają się do pielęgnacji wokół oczu i nic się Wam nie dzieje z tą strefą, nakładając takie kosmetyki, a wręcz tej strefie sprzyjają, no to nie musicie mieć osobnego produktu pod oczy. Natomiast chciałam sobie dodać ten etap w pielęgnacji, ponieważ już od wielu miesięcy nie używałam żadnego produktu pod oczy i trochę za nim zatęskniłam.
Chociaż tak jak mówię, widziałam efekty nakładając produkty, czy to właśnie z witaminą C, czy z retinoidami, nakładając pod oczy kosmetyki, które nakładam też na całą twarz, więc jeżeli nie macie wrażliwej skóry wokół oczu, to spokojnie możecie tak robić. Natomiast ja chciałam mieć coś osobnego i ten produkt, pomimo że bardzo ładnie, w taki lekki sposób nawilża tą okolicę oka, to jeszcze mam taki wewnętrzny spokój, że działam sobie na tą okolicę tak dedykowanie, przeciwzmarszczkowo i super, nie powoduje mili. Ja nakładam krem pod oczy w bardzo niedużej ilości, ponieważ nie chcę mieć opuchnięć, nie chcę mieć jakichś niepożądanych wyprysków w formie takich kropek pod oczami. To jest właśnie ta milia. Ona często występuje właśnie wtedy, kiedy nakładamy zbyt dużą ilość kremu pod oczy, więc bardzo polecam zainteresować się tą linią Physiolift. Ja miałam też produkt do twarzy właśnie z linii Physiolift z Avene i byłam bardzo zadowolona. Lubię te produkty, ponieważ one są bardzo łagodne, ale skuteczne, są też bezzapachowe, więc polecam. A i nie wspomniałam, ponieważ jest to produkt z witaminą A, to używam go jedynie na noc. I drugi produkt z pielęgnacji to jest marka Purposeful Skincare. To jest młodsza siostra, trochę, chciałam powiedzieć tańsza siostra, no ale trochę tańsza marka Allies of Skin. Ją możecie dostać m.in. na ASOS. I to jest tonik Heroine, tonik kwasowy. W składzie znajdziecie m.in. 6% kwasu migdałowego, znajduje się też kwas mlekowy, więc to są kwasy z rodziny kwasów alfa-hydroksylowych, kwasów AHA. I zarówno kwas migdałowy, jak i kwas mlekowy to są kwasy łagodniejsze, delikatniejsze w porównaniu na przykład do kwasu glikolowego, który również jest kwasem AHA, ale ma zdecydowanie mniejszą cząsteczkę, trochę głębiej wchodzi w warstwy naskórka i oczywiście może być skuteczniejszy i taki silnie działający, ale też przez to, że głębiej wchodzi właśnie w te warstwy, no to ma też większy potencjał powodowania podrażnień. Tutaj właśnie macie kwas mlekowy i kwas migdałowy, to są kwasy łagodniejsze, ale również przepięknie złuszczające naskórek. Tutaj dodatkowo w składzie znajdziecie rozświetlający ekstrakt z lukrecji, jest też kombucha, jest również wąkrotka azjatycka, więc obok składników złuszczających, rozświetlających, rozjaśniających i wygładzających skórę macie składniki łagodzące, kojące, więc to jest bardzo fajnie zaprojektowany produkt, przepiękna formulacja, produkt bardzo łagodny i tutaj co jest też w nim ciekawego, jest to konsystencja nie bardzo płynna, nie jak taki klasyczny tonik, gdzie jest przypominający konsystencją niemalże wodę. On jest trochę bardziej wiskozowy, gęsty, coś idące w stronę esencji, ale jeszcze nie esencja, coś bardzo podobnego, więc jeżeli nie lubicie wacików, to spokojnie możecie sobie nałożyć kilka kropel produktów na dłoń i rozprowadzić na powierzchni całej twarzy, ponieważ on się właśnie bardzo fajnie po niej ślizga, a nie tak spływa jak woda, więc spokojnie macie czas ładnie rozprowadzić produkt na powierzchni twarzy i wtłoczyć produkt tam, gdzie potrzebujecie.
Ja najczęściej mimo wszystko do toników kwasowych stosuję waciki, ponieważ lubię sobie tak porządnie wacikiem skórę złuszczyć, przejechać w dość delikatny sposób, ale jednak konkretny. Natomiast nie ukrywam, w niektóre wieczory, jak nie chciało mi się iść po wacik, byłam leniwa, to kilka kropel i tak jak mówię, wklepywałam sobie w skórę i też widziałam efekty, a wiem, że wiele z Was nie lubi stosować wacików, więc mówię tak dodatkowo. Naprawdę bardzo skuteczny produkt, bardzo ładnie złuszczający, trzymający skórę w ryzach. Na drugi dzień skóra jest naprawdę bardzo ładnie rozpromieniona, gładka, natomiast nigdy nie widziałam po nim żadnych podrażnień, więc to jest taki tonik kwasowy należący zdecydowanie do gamy tych łagodnych, przynajmniej na mojej skórze. I ja kwasy stosuję kilka razy w tygodniu, zwykle na noc. Przejdę może teraz do makijażu, a na koniec zostawię sobie jeszcze jeden zapach. Natomiast muszę wspomnieć tutaj o korektorze z Rare Beauty. Słuchajcie, bardzo fajnie on mnie zaskoczył. Spodziewałam się po nim dużo dobrego, ponieważ słyszałam bardzo dobre opinie na jego temat. Wyczekałam się bardzo długo, żeby do mnie dotarł. Test tego korektora jest na moim kanale, więc zapraszam Was do tego testu, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Tam jest w ogóle też cała historia, jak w ogóle udało mi się złapać ten produkt z Rare Beauty. Dotarł do mnie również zestaw z różem w płynie i z pomadką nawilżającą, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć ten film, to dajcie mi koniecznie znać. Zrobimy sobie kolejny film o Rare Beauty. Myślę, że go nagram mimo wszystko, no ale dajcie mi znać, czy chcielibyście go zobaczyć mimo wszystko, bo jeżeli nie jest to coś, co Was ciekawi, to myślę, że nie ma sensu. Natomiast wiem, że produkty Rare Beauty będą dostępne z wysyłką na cały świat już na początku przyszłego roku, więc fajnie, jeżeli te recenzje byłyby już gotowe do obejrzenia na moim kanale. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja jestem zawsze w poszukiwaniu korektora, który będzie kryjący, ale będzie też nawilżający i bardzo kremowy pod oczami. I takie połączenie jest ciężko znaleźć, ponieważ bardzo często te korektory dobrze kryjące są niestety trochę bardziej suche, a te znowuż nawilżające nie dają takiego krycia, jakbyśmy chcieli. To jest bardzo fajne połączenie, które spełnia moje oczekiwania. Zostawia bardzo fajne krycie, średnie do pełnego. Trzeba uważać z ilością i zdecydowanie polecam nakładać go warstwowo, zacząć od małej ilości i dobudowywać sobie w miejsca, które gdzieś tam delikatnie prześwitują kolejną warstwę. I faktycznie on zostawia takie nawilżające, mokre wykończenie, więc skóry normalne bądź suche myślę, że będą zadowolone, zostawiając taki korektor pod oczami, już nie utrwalając pudrem, ponieważ on bardzo fajnie, tak jak mówię, zostawia takie nawilżenie, komfort pod oczami. Ja, ponieważ mam skórę tłustą i używam też ten produkt nie tylko pod oczy, ale i na całą strefę gdzieś punktowo, no to lubię sobie go przypudrować, żeby on mi się nie przemieszczał, nie ślizgał. Ale bardzo chętnie z niego korzystałam w ostatnich tygodniach.
Jedyny minus dla mnie to taki, chociaż to nie jest absolutnie wina korektora, to to, że ja od tego siedzenia w domu, słuchajcie, robię się teraz coraz bardziej blada i on w tym momencie już jest dla mnie za ciemny. Więc jeżeli będzie taka możliwość i będę mogła sobie go znowu zamówić, to na pewno wybiorę odcień jaśniejszy. W tym momencie ratuję się tak, że dodaję sobie dosłownie odrobinę korektora Boing z Benefitu, który niestety samodzielnie jest dla mnie za jasny, to jest odcień 2 i jest też trochę za suchy, ciastkowi się niekiedy u mnie pod oczami, więc idealnie mogę go zużyć, wkładając go do formuły dużo bardziej nawilżającej, mokrej, kremowej i też do produktu, który jest po prostu dla mnie za ciemny, więc przez to, że ten Benefit jest za jasny, bardzo fajnie mi się one ze sobą komponują. Mam dzisiaj tą mieszankę na sobie, zarówno pod oczami, jak i punktowo na wypryski, na zaczerwienienia i sprawdza mi się super. Dla takiego porównania odcień mojego korektora z Rare Beauty to 220C. I nie ukrywam, że to opakowanie jak dla mnie jest przepiękne. Wspominałam Wam o tym, że bardzo przypomina mi jakąś grecką, starożytną architekturę, coś takiego bardzo minimalistycznego, strukturalnego. To jest moja estetyka w punkt i w ogóle cała premiera marki Rare Beauty uważam, że była bardzo trafiona i bardzo kibicuję Selenie Gomez. Super. Tylko zrób wysyłkę na cały świat. Taką niezbyt drogą, albo zrób jakiś próg, żeby była darmowa wysyłka od jakiejś kwoty, nie jakiejś kosmicznej, to myślę, że już wszyscy będziemy zadowoleni. Kolejny produkt z makijażu, o którym chcę Wam wspomnieć, to produkt z MAC'a i to jest Glow Play Blush w odcieniu So Natural i to jest róż kremowy, natomiast to jest bardzo wyjątkowa konsystencja, ponieważ to nie jest do końca krem, jest to taka plastelina, róż w formie trochę bouncy, że jak wtłoczycie tam swoje palce, to będą zostawać ślady, no coś takiego odbijającego się. Przepiękny kolor do makijażu typu make-up, no make-up na co dzień. To jest takie połączenie brązu, brzoskwini, odcień bardzo naturalny, wtapiający się przepięknie skórą, nadający jej trochę taki efekt przybrązowienia, trochę słońca. To jest też super produkt dla minimalistki kosmetycznej, minimalisty kosmetycznego, ponieważ przez to, że jest to taki róż w lekko brązowym odcieniu, to spełnia trochę rolę i różu, i bronzera. Szybko można wtłoczyć palcami. Ja tak zresztą ten produkt aplikuję, produkt na policzki i macie już trochę koloru, coś się na tych policzkach dzieje, kształt jest lekko podkreślony, jest niesamowicie łatwy w użyciu, stapia się ze skórą fenomenalnie i też ten odcień bardzo mi się podoba. Chciałabym mieć też inne odcienie, natomiast ostatnio do mojej kosmetyczki wpadło sporo róży w kremie i w płynie, więc Może się wstrzymam, ale jeżeli chcielibyście przetestować róż w kremie, a boicie się trochę takiej formuły, to uważam, że z tym poradzicie sobie bez problemu. Tak jak Wam mówiłam, wtapia się super w powierzchni skóry i naprawdę nie zostawia żadnych plam ani smug. I ostatnia rzecz z makijażu to jest produkt niesamowicie tani, przystępny cenowo. Jest to bronzer Catrice Clean ID Mineral Bronzer z SPF-em 15. Jest to produkt wegański, 84% naturalnych składników. Niesamowicie kompaktowe rozwiązanie. Jest to tektura bardzo lekka, opakowanie bardzo cienkie, wchodzi wszędzie do kosmetyczki, do toaletki, nie zajmuje dużo miejsca. On jest tutaj z taką gumką. Naprawdę bardzo praktyczny. I w środku macie bronzer. Ja mam go w odcieniu 010 Light Medium. Wiem, że występuje też w jeszcze ciemniejszym odcieniu. I tak, od miesięcy jest to jedyny bronzer, po który sięgam, z małymi wyjątkami. I oczywiście ostatnio do mojej kolekcji trafiła paleta Sculpture Hourglass z kolekcji świątecznej i tam również jest bronzer, więc teraz go również testuję. Natomiast przez wiele tygodni to był jedyny bronzer, po który sięgałam. Jest to produkt satynowo-matowy, niesamowicie lekki w aplikacji, łatwy w aplikacji, nie zostawiający żadnych smug. Nie da się nim zrobić żadnych plam. Nie jest on bardzo napigmentowany, co w przypadku bronzera uważam, że jest to plus. Nawet nałożę sobie go trochę więcej tutaj dzisiaj, żeby Wam pokazać. Zobaczcie. Myślę, że dla kogoś może być to minus, że trzeba się, tak wiecie, z nim trochę napracować i dokładać kolejne warstwy, ale zobaczcie, ja sobie go aplikuję i tutaj nie ma od razu ogromnej plamy produktu. Ten kosmetyk po prostu nakłada się warstwowo i można spokojnie budować intensywność w zależności, jaką intensywność chcecie uzyskać. Ja zastanawiam się, czy nie kupić sobie kolejnego opakowania tego produktu, ponieważ boję się, że on mi się skończy i mi go wycofają. Natomiast zastanawiam się, czy nie sięgnąć właśnie po ten odcień 0,20 chyba on się nazywa. No nie wiem, ten ciemniejszy niż 0,10. Bo po prostu jestem ciekawa, jak ten ciemniejszy by się u mnie sprawdził, chociaż tak jak Wam mówię, ja lubię takie delikatne bronzery. Ja lubię mieć tą opcję, że mogę sobie panować nad tym, jak dużo bronzera chcę nałożyć na powierzchnię skóry i podoba mi się to, że on jest tak łagodny, tak lekki i tak łatwy w aplikacji, że ja nie muszę się martwić, że nałożę sobie za dużo bronzera, będę pomarańczowa. Absolutnie nie. To jest odcień bardzo neutralny, ani bardzo chłodny, ani bardzo ciepły i Naprawdę, jeżeli tylko uda Wam się go dostać, to polecam jeden z fajniejszych bronzerów, który pojawił się w mojej kosmetyczce w tym roku, w ogóle chyba w ostatnich latach. I bardzo, bardzo tani. I skończę, słuchajcie, ogromnym hitem w mojej kosmetyczce, w mojej toaletce, jeżeli chodzi o zapach. To jest, słuchajcie, zapach w formie rollera z taką kuleczką, ponieważ mam mniejszą pojemność, z Zary. Tak, to jest Zara, linia Emotions, one chyba tak się nazywają i ja mam Eau de Parfum w zapachu Amalfi Sunray, który, słuchajcie, przypomina luksusowe włoskie wakacje, włoska Riviera, strój jednoczęściowy, Jackie O, okulary, leżaczki, drinki, lata 60. i po prostu, słuchajcie, nawet z tyłu, chyba tam gdzieś, nie wiem, czy to widzicie, są moje różne inne zapachy. Moim takim zapachem signature, takim moim zapachem to jest Chloe, w zależności jak chcecie to czytać, ta klasyczna wersja EDP i to jest taki mój zapach, to jest zapach, myślę, po którym jestem najbardziej rozpoznawana, mój zapach ulubiony i uwielbiam go. Natomiast słuchajcie, ta linia Zara Emotions to jest linia przy współpracy z Jo Malone. Jak wiecie, Jo Malone zapachy są niezwykle drogie, słyną ze swojej świeżości i lekkości i właśnie to zostało stworzone przy zapachach Zary, które są bardzo atrakcyjne cenowo, mają ceny jak zapachy z sieciówki, natomiast jakość mają jak zapachy z najwyższej półki, z domów perfumeryjnych. No coś niesamowitego. Ja ten zapach mam już od kilku miesięcy, zużyłam go już prawie w połowie i słuchajcie, przez to, że to jest rollerball, mam wrażenie, że zużywam go trochę mniej, bo wiecie, nie pryskam go wszędzie i nie marnuję na spryskiwanie powietrza, tylko aplikuję go bezpośrednio na skórę. I ostatnio nawet byłam, słuchajcie, w Zarze i wreszcie wyjęli ich testery, bo przez pandemię one były schowane. I słuchajcie, one podobają mi się wszystkie. Nie ma tam ani jednego zapachu w tej kolekcji, który moim zdaniem był brzydki. Oczywiście są lepsze i gorsze, natomiast którykolwiek nie dostałabym w prezencie, myślę, że byłabym zadowolona. Mam już kilka innych, którymi chciałabym wzbogacić swoją kolekcję zapachów. Natomiast myślę, że wciąż będę się decydować na te rollery, bo bardzo spodobała mi się ta forma aplikacji. No i dzięki temu mogę spróbować też inne zapachy, nie inwestując dużej ilości kasy. Natomiast trąbię o tych zapachach już od kilku miesięcy na Instagramie, na Insta Stories, więc błagam Was, przejdźcie się do Zary, jeżeli będziecie się czuć komfortowo ze względu na oczywiście okoliczności i wypróbujcie te zapachy. Jeżeli lubicie świeżość, ale w takim wydaniu bardziej niszowym, Obiecuję Wam, że będziecie zadowoleni, zadowolone. I to już jest wszystko na dziś. Kilka produktów, którymi się chciałam z Wami podzielić, które umilały mi ostatnie miesiące. Tak jak Wam mówię, na pewno będę nagrywać ulubieńców roku. Dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć osobny film z ulubieńcami włosowymi, pielęgnacyjnymi i makijażowymi w osobnych trzech filmach. Czy chcielibyście wszystko wrzucone do jednego dużego, ogromnego, myślę, filmu? Dajcie mi koniecznie znać. A na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!